Tak, owszem, wiem, co dziś miało być, ale wiecie co? Nie sądziłem, że to trochę mi może zająć. Myślę, że nie warto, bo nikt was tego nie obejrzy tak samo jak tego filmu. No i cóż, jest to film info przynajmniej. Co ja miałem powiedzieć? Po pierwsze, już o czymś zapomniałem. To jest po pierwsze właśnie. A, nagrywam to w ten sam dzień, kiedy wy zapewne to oglądacie, ponieważ nie mam żadnego filmu nagranego w zanadrzu. Tak, nie mam kompletnie żadnego filmu do wrzucenia. Zero, wszystko co miałem, już wrzuciłem. Nie. Jest jeszcze jedna rzecz, ale to na sto pięćdziesiąt subskrypcji. Właśnie, możecie zostawić suba jak chcecie. Tak, właśnie, to dlatego tak nie ma tych subów na tym kanale, bo się nie reklamuje. Ech, powinienem zacząć, co nie? E, Okej. Ja sobie tu gadam, stoję jak słup, e, ponieważ e, jestem może idiotą. E, no i cóż. Mm, e, jest ważny temat, który muszę poruszyć na tym kanale. Yy, a, i nie, zanim to te figurki z Ninjago to już na pewno, na pewno, na pewno będą za dwa dni. Już jestem przy sto dwudziestej figurce, czyli ponad połowa. Yy, no, okej. I teraz najważniejszy temat, yy, który chciałbym poruszyć. Otóż chyba jest na tym kanale jedna rzecz, która musi was wkurzać. No wiecie, yy, przed chwilą na pewno już widzieliście zbliżenie tego, co mnie wkurza. Yy, no i cóż, sobie z tym poradzimy. W jakimś otóż sensie, yy, że zacznę montować filmy na komputerze w popularnej aplikacji do montowania, której nie można nie znać, czyli w O B S-ie. Yy, tak, więc będziemy montować w komputerze, a nie w tym... No, yy, okej. No i yy, też będę musiał się uporać z tym Mobizen, który znak zawsze widzicie przy tym Brawl Stars i w ogóle. Jakoś sobie z tym poradzimy. I też będę musiał za jakiś krótki czas spróbować tak, żebyście mieli lepiej z tym ekranem tutaj. Ponieważ yy, nie jestem w stanie nagrywać z konsoli. Ja tu używam statywu, telefon, nagrywam, co nie? No. W ogóle też zauważyłem. Słuchajcie, o, tu jest moja łapka, więc macie potwierdzenie, w jaki sposób to nagrywam. Muszę to zmienić w końcu. Dużo tego gadania, co nie? Yy, że tam jakby jest ta figurka, powiedzmy. No i ona le- prawie dotyka ekranu. A tam, no, jest trochę większy odstęp. Yy, powiedzmy tak na oko yy, z pięciocentymetrowy. No wy macie nawet pół centymetra. Więc no. Trochę ekran tutaj na telefonie jest mniejszy. Niestety, sorry.
Tyle tego info. Dzisiaj robimy sortownię na sto procent. To najprawdopodobniej tyle, co w tym odcinku zrobimy. Nie chcę, żeby on był też za długi. No więc zajmiemy się właśnie sortownią dzisiaj. Mm. Dobra, jak tam mapa? Też musimy... Znaczy nie zrobimy na sto procent, bo jest jed... Pamiętam... O. Możecie sobie poczytać. Yy, Okej. No zrobimy z tym. Yy, to jest Croplay, tak? To jest Croplay. W ogóle dzisiaj musimy wziąć jakąś inną postać. To jest tradycja na tych odcinkach, że jakąś postać zawsze inną muszę wziąć. Yy... Yy... Nie graliśmy już czasem tym? Chyba nie graliśmy tym od tych gaci. Mam go w zwykłej wersji klasycznej? Chyba nie. Może weźmy... Kurde. Nie. Dobra, słuchajcie, weźmy go. No i tak, yy, zaczynamy od yy, budowania czegoś. Dawno w to nie grałem nawet, więc już zapomniałem, <laughs> jak tu się to wszystko robi, ale okej. Aha, to jest Croplay, to okej. Okej. Chyba pan zębów dziś nie mył, co? Oj, jakiś bug. Yy, dobra, czekajcie, ja się napiję mojej grzecznej, kulturalnie stojącej herbatki. Mm. <laughs> Zakrztusiłem się, sorry. Nie wiem, czy wiecie, ale herbatka bywa niebezpieczna. Okej. Yy, a więc mamy następne zadanie, tak? O. Yy, o ja... To jest Bob, okej. Dobrze wiedzieć, kim jest Bob. A gdzie jest Bob? No w sumie strzałka mi pokazuje, a strzałki są magiczne, jak wiecie. Ja sobie siądę. Jeżeli jesteście ciekawi, czy ten statyw przede mną mi przeszkadza, to widzę go ewidentnie na moim ekranie, ale nie patrzy mi się na to źle. I mamy artefakt, fajnie. Nie patrzy mi się na to źle. Nie wiem, czy wiecie, no ale jakby można widzieć przez różne obiekty. Człowiek ma jakby taką umiejętność teoretyczną. Yy, oglądałem kiedyś Galileo i o tym było. I to jest prawda. Yy, ten. Tak mi się często działo jakby. No i właśnie tego jakby nie widzę teoretycznie mówiąc, nie? Tak po prostu widzę przez to, no. No sami napiszcie w komentarzu, czy tak wam też się dzieje. Okej, tu jest Bob. Musimy zrobić Bobowi zdjęcie. Się robi zdjęcie? Eee, o.
Dobra, przytrzymaj. Bob, robimy ci zdjęcie. O, patrzcie, dostaliśmy naklejkę Boba. I patrzcie, od nim jest od razu tak po prostu, no. Okej. Nie musimy do tamtego typa w ogóle też wracać. Co tu w ogóle? A, okej, wiem co. Kazan... Okej, jakoś ci bym pomógł, chętnie. Czekajcie, instrukcja. Okej, musimy to znaleźć, tu jest. Ustawmy sobie go tak, żeby jak najwięcej zniszczyć. Tutaj będzie ok. Mamy pięć na siedem. Ok. To dobrze się zapowiada. Okej. W ogóle napiszcie, którą grę wolicie, żebym nagrywał na swój kanał. Yy, czy ten Lego Jurassic World, czy Lego Przygodę dwa. W sumie będę nagrywał. Yy, Okej. Mm. O, opcję żuraw dostaliśmy, ale... A, po prostu tak dostaliśmy, okej. A, on mi się przyda, ta? Do jego zadania. O nie, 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 nie. No, tak sądziłem. Napiszcie po prostu mi w komentarzu, yy, co chcecie zobaczyć w następnym odcinku, jaką grę, czy właśnie yy, to, czy to. Żeby nie było to Brawl Stars, yy, ja już sobie organizuję następny karnet yy, zadymiarski, czyli Brawl Pass. Yy, yy, już tam trochę to zbieram. Yy, jestem przy no niewysokim poziomie, bym powiedział, ale no cóż, yy, tak to, tak to jest. Wow, ale mało tego trzeba. O, dobra. Ojej, położyłem dwa w sobie. O nie, obydwa zniszczyłem, no nie. Dobra. Jeszcze jeden, a tam. Okej. No to zrób sobie przerwę, mi to nie przeszkadza. O Jezus, taki zwinny, a taki... No... Zbyt dużej ilości klockowy. Yy, żeby nie wyrażać się niekulturalnie, co nie? Yy, Okej. Ten typ. Yy, różdżka, tak? Okej, ja już widzę, co będziemy malować. Na zielono, tak? Kurde, się przyzwyczaiłem do tych klasycznych gier Lego, to jest zupełnie inne. W ogóle napiszcie, czy chcecie, żebym na y, moją drugą konsolę nagrał Piratów z Karaibów Lego. Yy, bo jest taka opcja. Kiedyś będę na Xboxa też tak jakby nagrywał mm, y, Lego Przygodę, tą pierwszą. Yy, dobra. Okej. Zielony.
Okej. Okej, spoko. No widzę, że lubisz zielone, bo jesteś zielony. Masz za dużo glutów w sobie pewnie. <laughs> Żona, twierdzisz? Żona? Ciekawie. Ciekawie. Obiad robotniczy. Czy po prostu, robotniczki. Czy po prostu mamy tutaj jego rzekomej żonie? No nie wiem, może on jest dzieckiem i się tak bawi. Duplaki napiszcie, czy są dzieckami. No bo w sumie no... Tam musimy przejść, tak? Tędy. Ten, tym kłaczkiem. Kurde. No przyzwyczaiłem się do tych klasycznych. A, fajnie. Nie byłem tu wcześniej w sumie. Już jest dziesięć minut. Ja tu nic nie zrobiłem. E. No dobra. Nie musimy do niego wracać, tak? E, Okej. Połaźmy tam. O, tam coś znajdziemy. A tu jest jakiś y, zegarniczy zegar, który z-, wydaje się być bardzo y, magiczny. Okej, tam jest zadanie po drugiej stronie. Okej, tu jest to zadanie, tak? A, boi się chłopco. Boimy. Boimy się swoich kolegów, czy co? Ja bym się nie bał swoich kolegów, wiecie? Albo może... Nie, dobra, bałbym się trochę moich kolegów. <laughs> Jeżeli to oglądacie, to... <laughs> Nieważne. Okej, idziemy dalej. Co ci... Aha, to jest po prostu jakiś inny typ. No, ten idzie za mną. Ym... Co? Tu mam dojść, no i co? Tyle. Okej. No tak, no będziesz musiał wrócić do domu, za. Wtedy to, to, już, to ci już nie pomogę. Okej, lecimy tam, ta? Na lince. Tutaj nic nie ma? Nie ma. Kurde, nie w tą stronę, chłopie. Gdzie ty latasz? Mm. O, szybciej biega teraz, fajnie. Mm. Przyjrzmy się mapie. Bo zapomniałem o tych celownikach w ogóle. Że można je przecież używać. A, nie, to tu. Mm, dobra. Tutaj lecą jakieś klocki. O, fragmenty mega czegoś tam.
Gdzie ten kloc? Tu jest. Tu już chyba gra przewidywała, że będziemy iść drugą stroną, ale nie, nie, nie. My idziemy na łatwizny. <laughs> Hej. O ja, patrzcie, tu nic nie ma praktycznie. Jest trzydzieści dziewięć na pięćdziesiąt. To i tak nam nieźle zostało. Dobra, zaznaczmy sobie, słuchajcie, wszystkie. Będziemy iść do pierwszego lepszego. Yy... Mm. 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 Kurde, to może chwilę zająć. Okej, nie no, chodźmy najpierw do tamtych. Tylko, e, czekajcie, a gdzie shop? Chodźmy najpierw do shopa, co? Tam jest shop. Ech, dobra, okej. Chodźmy do... Mm, będziemy do niego mówić Stachu. Siema, Stachu. Nie, okej, my już tu kupili. Tak, okej. To sobie to odczepmy. Bo na razie nie ma co iść ze sklepu. To jest za Bobem, okej. Ja już myślałem, że Bob dla nas ma zadanie jakieś. Chodźmy do tego człowieka. To jest jakiś lekarz chyba. To Kloc... Klocburga. No wiesz co, zdziwisz się. Teraz to taki piękny nie jest on, więc... Sorry. No bo powiedział Klocburga, a nie e, tego, jak to się nazywa, Apokalipsburga. Więc no cóż, nie będzie tam wcale tak miło, jak mu się zdaje zapewne. Idzie za mną? Idzie. Eee, czekajcie, gdzie są ci? Bo chyba widzę, że mam się z kimś nawalać. Okej, idziemy dalej. Dobra, trochę mnie to wkurza. Zostaliśmy bez niczego. Opa. A, tu miałeś wrócić, tak? Ty, a my tego kucharza tu nie prowadzili jakiś czas temu? Ty, to nie było kulturalne. Gdzie on jest? Zgubiliśmy naszego kolegę, widzę. Tu jest, dobra. Chodź, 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 chodź. Dobry pies. <laughs> O. O, no widzisz, lekarz. Widzisz, widzu? Widzisz, drogi widzu? Widzicie, widzowie, no. Okej, ym... Idziemy dalej. Tutaj nic nam nie zostało. Czekajcie. Zobaczmy, jak się ma sprawa. Okej, tu już nic.
Okej, nie macie. To idziemy tam za tymi znacznikami. Chociaż może pierwsze tam pójdźmy, co? Okej, tam idziemy. O, to jest ta, którą też coś trochę grało w Lego Przygodzie jeden. Była nawet w serii kolekcjonerskiej. O nie, no po co ja mam z nią znowuż iść? O, ale tam jest zadania, to je od razu zrobimy, jak mamy iść w tamtą stronę. Zobaczmy, jakie to zadanie od kogoś, nie? A, pamiętam, tutaj nawet my coś robili. A, to tu, czyli to zadanie się na pewno odblokowało. Przed chwilą. Okej. O! Dobra, niepotrzebnie to umieszczam w sumie. Tu jesteśmy od razu, to to zróbmy. Mm. O właśnie. Czyli dostaliśmy dwa archiklocki? To nie miało dużego sensu, mam wrażenie. Aha, tu nikogo nie ma, ta. No okej, mi się wydawało, że ktoś tu jest. A, nie myślałam, że to coś rampa jakaś. Jesteśmy już. No i mamy tutaj już zadanie. Musimy sfotografować tego jakiegoś gienia, który nie wiem gdzie jest. Nie, no nie chce mi się z tymi kurde bić. No, no, no. No. Nie walczymy. Pokój. Harmonia i pokój. <laughs> Napiszcie, kto oglądał. Ja sądzę, że nikt, tak jak tego filmu nikt nie obejrzy. Okej, już jesteśmy. Jak widzicie, znalazłem przy okazji po drodze archiklocek. Tylko tu jest jeszcze to serce. Ja je próbuję właśnie złapać. Nie popełniaj samobójstwa, nie. Złe serduszko. A, fajnie. Spadnie, prawda? Spadło fajnie. O, ale patrzcie, mamy milion monet, ale kozak. Tutaj będzie jakieś zadanie. Czekajcie, gdzie ten archiklocek tu mamy? Hmm. Aha, my i ciebie mamy sfotografować, dobra. Teraz to ma jakiś sens, że tu idziemy. Mm.
Pik! Paszczak <laughs> dostaliśmy przy okazji. I jest. Nie musimy się tam wracać. Teraz tu. Jasne. Okej. Czyli mamy po prostu urosnąć te rzeczy. Tylko ja sobie muszę przypomnieć, czego tu się używało. Zraszacza z tego, tak? O, to to. Zróbmy tak, żeby na oba zadziałało. Dobra, nie ma żadnych innych w pobliżu, co? To. Mm. I... Słuchajcie, w pewnym momencie przestało mi się nagrywać, ale teoretycznie to, że mi się przestało nagrywać, w pewnym sensie mnie zadowala. Ja tu ogólnie już zaczynam grać. Wiecie, dlaczego mnie to w sumie zadowala? Bo wcześniej było tak, że przypadkowo sobie mogłem jakiś film, który nagrałem, usunąć, przez to, że mam za dużo pamięci. I właśnie mam ogólnie za dużo pamięci. No i jest tak, że teraz po prostu wideo się wyłącza, jak jest tej za dużo. I to mi się podoba. A nie, że to się wyświetla na ekranie i przestaje nagrywać. Źle coś klikniesz, już tego nie masz. Rozumiecie? A to się po prostu wtedy wyłącza i zachowuje. To jest więc bardzo fajne. To mi się teraz podoba. Teraz to mi się podoba. Więc wystarczy, że będę kontrolował, jak tutaj to nagrywanie. To, co przed chwilą nagrywałem, to były dwadzieścia trzy minuty. Wy to możecie mieć krócej. Yy, to ten. To to mi zajęło trzy gigabajty, więc powiem wam nieźle. Muszę to szybko wrzucić i żeby tego nie było. Co nie? Mm. No więc yy, będę musiał to szy- szybko wrzucić. Ja też tak wam dodam, yy, że zapomniałem wspomnieć o tym. Będę montował w komputerze, ale zapomniałem wspomnieć, że też będę nagrywał na komputerze. Tak, słuchajcie, będziemy nagrywać jakieś filmy z komputera. Yy, yy, jakie? Yy, cóż, powiem wam tyle, yy, że trochę to potrwa, bo już mam w planach coś nagrać. Tylko no trochę to zajmie, w około trzy miesiące, bo chciałbym to nagrać z Marchewką, yy, którego możecie zapewne znać z mojego już kanału. On też ma swój kanał, ale tam w sumie nie nagrywa w ogóle już. Yy, mówi, że mu się po prostu już nie chce. I w ogóle. Ja tutaj dalej nagrywam. No i cóż, no trochę trzeba poczekać, no bo na razie są niełatwe czasy. No i tam y, ten, no jak już te czasy miną, to będę mógł to nagrać, bo sam szczerze mówiąc się trochę boję. Ech. Możecie napisać w komentarzu, jak uważacie, czego wasz Ninja Man się może bać.
No cóż. No więc będziemy tam coś takiego nagrywać, takiego super ultra power magicznego. No więc no, napiszcie w komentarzu, czego ja się mogę bać, co nie? Film się na nagrywa, to jest na plus. Yy, więc napiszcie w komentarzu. Yy, a ja aktualnie tutaj będę latał. O nie, tu były zielone, kurde. Tak czułem, że tu będą, no. Zielone wa... O! Zielony! Niekulturalne to było, co nie? Ze strony tych zielonych klocków. Okej, muszę kontrolować. Tutaj. Nad tym przelatujemy. Okej, już widzę to wyzwanie na mapie. Ech, kurde, co mi się potem ślizgasz, chłopie? No, więc jak to nagrywacie, no to nie możecie tego stracić, co nie? Rozumiecie? Teraz. To jest fajne. No, a wcześniej to zawsze stracić mogłem. No, tylko dobrze, że się szybko skapnąłem, bo gdyby tak na przykład pięć minut coś robił, a to się nagrało, to by było niefajnie. Yy, ogólnie chyba trochę za cicho gadam, a to wam podgłośnię najwyżej. Aparat znowu, tak? Lepka. Co to lepka? Taki lepek, okej. Tam będzie. To idziemy do lepki. To jest lepka. O ty. Gigancior. Dobra, zrobimy mu zdjęcie face'a oczywiście. Nagrywa się dalej. Ile już? trzy minuty pięćdziesiąt sześć. To drugie nagranie. Okej. Ja to wam wytnę. A czemu lepek się mi nie pokazuje? To jest lepek, tak? O. Proszę, mamy zdjęcie lepka. Kozacko. Czy to jest już ostatnie zadanie od tego chłopa? No nie no, jeszcze kurde zdjęcie każe nam robić chłop. I tak, o. To trochę może przyspieszyć nasze y, poruszanie się. I nie wiem, co ten chłop ma z tymi... Nie, aha, to nie od niego, tak? W ogóle czekajcie. Mieli iść w inną stronę. O! To jest to zadanie, a my mamy już tego lepka. A my mu tam lepka, ta? A patrzcie, tym chyba też wcześniej robiliśmy zdjęcia. Okej, lepimy mu lepka. Czekajcie, o. Yy... Tu jest lepek.
Okej, nagrywa, to dobrze. I teraz tak, to było ostatnie zadanie z twojej strony, widzę. No to jednak jesteśmy w stanie wszystko chyba zrobić. Dobra, i teraz, o, tu jest, to jest jeden. A gdzie jest ostatni drugi? W shopie już kupiliśmy, to też trzeba zanotować. W swoim mózgu oczywiście. Więc ja to zanotuję w swoim mózgu. Tu jest. Okej, one są luzem, czyli już nie zadania, to dobrze. Nie będziemy musieli się, słuchajcie, wiel- wielce męczyć. Okej. A więc ja to będę musiała jakoś porządnie zmontować, aby... Cóż, aby nie było większych problemów. Będę musiał te figurki z Ninjago wrzucić. Może dzisiaj je zmontuję czy coś, nie wiem. Może się uda. Przynajmniej część. Już my to robili, tylko to było gdzie indziej. Okej, teraz zmierzamy do ostatniego, to. Okej, idziemy. Się nagrywa, się nagrywa. Okej. Usunąłem chyba z trzy gigabajty tam, mam wrażenie. Więc no, jest fajnie. No i teraz nie powinno być szybko problemów. Nie ma nawet dziesięciu minut, więc tym bardziej nie powinno być problemów. Mm, dalej kontroluję, słuchajcie, ja to dalej kontroluję, idę, idę. Yy. Okej, słuchajcie, mamy ostatniego, mamy. Okej. Zdobyliśmy wszystkie na tej planecie. Mamy trofeum? Mm, dziwne. O, dobra. Sort to dla mnie sport. Spoko. A więc to na tyle z, tym, z tego odcinka. Sądziłem, że nam szybciej to zejdzie, ale no cóż, te dwadzieścia klocków trochę to zeszło. A więc słuchajcie, w następnym odcinku udamy się podobno... Czekajcie, pomyślę. A, do ostatniego świata z tego układu siostar. Później się udamy do y, układu eksploracyjnego. No, a w następnym odcinku y, zrobimy ostatnią rzecz w y, układzie y, tym. Y, y, siostar. No i będzie po sprawie. Y, no i tam to będzie chyba ceremonia, tak? Ceremonia, na pewno ceremonia. I słuchajcie, ja sobie pójdę do shopa. Ja wam nie będę musiał chyba pokazywać, co dropię, ale po prostu ja tam pójdę i jeżeli dropnę jakiś latający pojazd, to będę zadowolony, bo będziemy mogli zrobić ten układ na sto procent, bo potrzebuję pojazdu latającego w jednym miejscu. Dobra, a więc słuchajcie, na tyle. Żegnam się, cześć.